Merhaba, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj przygotuję dla Ciebie oryginalną turecką baklawę. Zapraszam, oglądaj dalej. Dziś przygotuję dla Was super prosty przepis z kuchni tureckiej. Będzie to baklawa, która występuje też na Bałkanach. Od czego zaczynamy? Od posiekania orzechów. Ja dziś używam trochę innych niż standardowe, które idą do tego przepisu. Mianowicie standardowo idą orzechy właśnie włoskie. Ja dzisiaj pomyślałem, że zmiksuję sobie orzechy nerkowca oraz tutaj mam migdały, a do tego dodam jeszcze pistacji, które akurat występują w tradycyjnym przepisie. Siekamy sobie wszystkie orzechy albo używamy do tego właśnie malaksera, czyli robota kuchennego, żeby za nas posiekał. Ja dziś to robię ręcznie, nie muszą być idealnie równe, właśnie o to chodzi, żeby jeden był trochę grubszy, drugi trochę cieńszy, tak żeby była fajna struktura w tym deserze. W międzyczasie jak siekamy, rozpuszczamy sobie masło klarowane w rondelku. Musi się tylko podgrzać tak, żeby stało się płynne. Orzechy już wszystkie posiekane do jednej miski. Teraz dodajemy do nich, standardowo idzie sam cynamon, ja lubię kardamon, jeszcze w tym fajnie taki ma taki orzeźwiający smaczek, więc dodaję jedną łyżeczkę cynamonu i jedną kardamonu, ląduje do środka i teraz całość mieszamy tak, żeby orzechy oraz przyprawy porządnie się wymieszały. Masło klarowane już mamy rozpuszczone w rondelku. Teraz weźmiemy sobie jeden płat ciasta filo gotowego i teraz wkładamy do środka tak, żeby brzegi nam zostały na zewnątrz. Możesz Ci się troszeczkę rozrywać, ale nie przejmuj się tym. I bierzemy teraz masło klarowane i smarujemy po całości razem tutaj z bokami dość obficie. Bierzemy drugi płat i w przeciwną stronę montujemy go teraz. Pyk, fajnie nam się skleja. I znowu masło klarowane w każdym rogu. I ostatnia warstwa na spód też ląduje w przeciwnym kierunku niż poprzednia. I znowu masło klarowane. I rozsypujemy orzechy równomiernie na spodzie. Pierwsza warstwa. Ops. Ciasto filo rozkładamy, ale teraz już połówką. Masełko smarujemy dokładnie. No i robisz tak z każdą warstwą taki przekładaniec aż do wykorzystania ciasta filo. I teraz tą drugą połówkę zakładamy do środka. Hop.
O, pięknie. Będzie taka grubsza warstwa. Masełko. Kolejne orzechy równomiernie. Hop, i zamykamy drugą warstwę. Po prostu ciasto składając do środka smarujemy. I tak w koło Macieju tysiąc warstw. Nie, żartuję. Nie będzie aż tak dużo. I teraz warstwy, które układaliśmy na samym początku. Najpierw do wewnątrz. Cyk i na kopertkę zamykamy do środka. Masełko i wykończamy ostatnią warstwą, tak żeby pięknie się przykryło i powierzchnia była gładka. Hops, troszkę przytniemy i delikatnie wpychamy zarancik. Nadmiar odcinamy sobie nożem i masełko. Na sam koniec. Tak przygotowaną od razu sobie tniemy na kawałki. Na początek po skosie, a teraz jedziemy równolegle i wychodzą nam piękne rąby, tak jak powinny być właśnie w baklawie. I zobacz, wyszły nam piękne rąby, super wygląda. Wkładam to do piekarnika na sto sześćdziesiąt stopni, góra-dół, na jakąś godzinę, godzinę dziesięć. Zobaczymy, jak piekarnik będzie sobie z tym radził. No i co? I mamy czas wolny przez tą godzinkę. W międzyczasie, jak baklawa jest w piecu, dodajemy do rondla cukier, sok z cytryny, miód i odrobina wody. Włączamy moc i gotujemy na syrop. Czyli wszystko musi nam się zagotować i około trzech do czterech minut tak sobie fajnie bulgotać. Po tym czasie możemy wyłączyć i czekamy na baklawę. Godzinka minęła, baklawa już się pięknie zrobiła, jest gorąca i zalewamy ją przestudzonym syropem. Lejemy między tutaj te rowki. Hop, dokładnie po całości. Nie jest to deser e, fit, ale nie o to w nim chodzi. Jest pyszny, miodowo-orzechowy, super na święta. Każdy chętnie pewnie go zje i odstawiamy do wystygnięcia, e, tak żeby syrop się wszędzie rozprowadził, orzechy żeby wchłonęły ten syrop i żeby miały pyszną moc. Nie mogę tego jeszcze spróbować, ale wygląda pysznie, zobacz. Jest jeszcze gorąca i tutaj ten syrop musi wchłonąć orzechy, ale wygląda przepięknie. Mmm, delicje. Pięknie wygląda, tylko potrzebuję jeszcze chwili, żeby syrop się wchłonął w orzechy. Jeśli spodobał Ci się ten przepis, kliknij lajka, zostaw suba, jak jeszcze tego nie zrobiłeś, a na dole w komentarzach napisz, co jeszcze chciałbyś zobaczyć na tym kanale. Tymczasem pozdrawiam Cię, do zobaczenia, cześć!
Szukasz innych ciekawych przepisów na kuchnię międzynarodową? Kliknij tutaj.